Siemano, z tej strony Karol i zapraszam na kolejne odcinki Pograjmy w Alice Madness Returns. Pozwolicie, że ja sobie jeszcze raz pozbieram. Dzisiaj będzie taki maraton z Alice. Mam trochę czasu, więc nagram tyle, ile mogę. Później to będę wrzucał. No i mała ścinka. Tu chyba była butelka tylko, tak, jeszcze ostatnio, z tego co... Ojejku, z tego co ostatnio zbierałem, pamiętam. Ciężko mi się steruje, szczerze mówiąc. Znowu wrócić do tej gry, naprawdę masakra. Nie odkładajcie, jak już gracie w tę grę, nie odkładajcie jej na później. I nie grajcie, może nie, odkładajcie, źle to zabrzmiało, ale nie grajcie w inne, bo później tak to myli się niesamowicie, że cały interfejs i całe sterowanie. Dobra, zbieramy wszystko. Czekajcie, najpierw pójdziemy górą. To podejrzewam, jest trochę stromo, więc będę zjeżdżał. O ile się domyślam. Tak mi się wydaje. Więc sobie teraz zjedziemy ładnie. Wow, ale parabola od razu. Zjedziemy dosyć szybciej, tak w takim żwawszym tempie. Oj, przeleciałem jeden ząb, muszę po niego wrócić, bo... Cholera, spadłem. No minimalnie. Dobra, ale to nic się nie stało, bo w każdym razie mamy pozbierane zęby, już możemy tylko tam po prostu zejść. Tylko gdzie to było? O, tutaj. Okej. Oj, ślimak mnie tu zaatakował. Wiedziałem, że tu może coś takiego być. Coś mi się to nie podoba. Tutaj nie chcę wchodzić na razie. Może tu był jakiś potwór, nie wiem. Albo coś spadło, jakaś kometa. Dobra, nieważne. Uuu! Co to było? Ziemniaczany potworek. No nie. Tylko nie te duże. Fuck. Wiecie co, najpierw porozwalam te mniejsze. Ale mnie sieknął. Sorry, że nic nie komentuję. Znowu miałem małą zawiechę. Dobra, odejdziemy na sekundę. Okej. Co mi bomb brakło? Nie no, wszystko wydawało się w porządku.
Jeszcze ten mi tu wypierdzielaj, gnojku. Dobra. Dobra, jedna głowa poszła. Teraz jeszcze tylko jakoś go osłabić. Dobra, może teraz mi się uda. Ja jeszcze jedną głowę sobie zostawił na pamiątkę. Dobra. To ja ją sobie zapożyczę do swojej kolekcji. Mam nadzieję, że po tych czterech ciosach, nie? Jeszcze jedna seria będzie. O ty gnoju. Zdążyłem uciec, ale teraz mam farta. Ale mnie teraz skarcił. Niedobrze się dzieje. No nie. Minimalny błąd. Dobra. Teraz powinno się udać. Aj. No nareszcie. Dobra, udało się. Byczka mamy z głowy. I co to za Yeti tu mi się pojawił? Dzień dobry. Aha, i teraz będziesz mi chuchał. No dobra, ojej. Nieprzyjemny widok, wątroba jakiejś sowy śnieżnej. Dobra, chyba tutaj teraz. Aha, tu będzie chyba butelka dla Alice. Tylko nie mogę się tu na razie dostać. Dobra, więc pójdziemy dalej. Tylko teraz gdzie? Tutaj? Nie, to był ten śnieżny potworek. Ten rybiogłowy, nie wiem, dzięcioł, mastodont. A tu we mnie chuchasz. Dobra. Pochuchaj se. Okej, jesteśmy na drugiej stronie. Aha, mogłem tędy pójść. Jezu, też ja jestem ślepy. Dobra, tu coś możemy wziąć? Chyba nie. Nawet nie ryzykuję, tam podejrzewam, nie doskoczę. Tam też pewnie nic nie będzie. Fajny rozdział, taki biegun. Biegamy sobie w letnich ciuszkach po biegunie. Fajna sprawa. Polecam zimą. Taka rozgrzewka przed WF-em w szkole. Dobra, pochuchaj se, ziemniaku. Okej. Trochę byłeś straszny. Mogę ci coś zrobić? Jakąś krzywdę? Nie, nie, raczej nie. Dobra, idziemy dalej. Nie zadzieramy z Yetim, bo jeszcze nam pokaże później. Ja nie chcę, żeby mi nic pokazywał. O kurde, tu kolejna sowa jakaś zamarznięta. Nie fajnie to wygląda, zobaczcie. Takie wnętrzności. Jelita, jakiś kręgosłup. Uch. Nie, nie muszę hamować, przecież to oglądają dzieci. Czy ja mam tam iść?
No tu mam teraz Co ty, Alice, robisz? Czemu się wbijasz w ziemię? No w sumie zejdę, najwyżej. O, fajnie. Okej. Czemu taka ścinka? No, głowa konia mnie widzi. <gasps> Czy ja widzę broń? Chyba tak. To nie jest żadna zasadzka. A szczerze sram na to. Dawaj tą broń. Pięknie, hobbies of course. Smashing hit. O kurde, czyli to będzie coś w rodzaju... Aha, no tak, no tak. Bardzo fajnie. Czy możemy ją od razu wypróbować? No wiedziałem, tu się nam pojawi jakiś... Co to jest? Aha, ten. Ice Snork. Nie wiem. Nie wiem, jak nazwać tego... Już po wszystkim? Chodź tu. Wow, dobra broń, ale efektownie to wygląda. O, pociachałem go. O, się przestraszyłem, kilku was tu jest. Ale wiecie co? To nie jest efektowna broń na wielu przeciwników. Jeszcze nie wiem do końca, jak mam z nim walczyć, więc tutaj się przyzwyczaję. Schłodził mnie. Jeżeli zrobiłby to jakiemuś Azjacie, to gwarantuję wam, że Azjata by zginął, bo Azjaci nie tolerują, totalnie nie tolerują lodów. No pokaż się. Pokaż się. Noż ty. Poczekam na ciebie. No nie mogę nic ci zrobić, kurde. Mam nadzieję, że się nie zbugowałeś. Że zechcesz powalczyć. Jednak zechciałeś, dobra. Szybka No jeszcze mi uciekł gdzieś. Giń. No kurde. Bele. Wychodź. No nie, to jest po prostu niemożliwe. No i... A, wypierdzielaj.
No nareszcie, ja pierdzielę nieśmiertelne rybsko. O, nie spadło na mnie. Pamiętaj o zbieraniu zębów i... Dobra. Ale ta głowa konia dobra, mam nadzieję, że jest tania w upgrade'owaniu. O, 500, pozdro. Już se poupgrade'owałem. Zobaczymy na innych przeciwników, jak to działa. Może się skuszę. Choć wątpię, o, będę mógł to rozwalać. Podejrzewam, że ta broń będzie mi służyła przeważnie do rozwalania tego. Ho! No pięknie. Także wiecie, co by się stało, jakbym tej broni nie wziął. Ojejku, myszka. Chociaż nie, po tej grze naprawdę nie przepadam za myszami. Za tym, co mi zrobiła w mrocznej lawie. A, ja mam tam skoczyć, dobra. Okej. Teraz co? Tam wyżej raczej nie skoczę. <gasps> Świński ryj? Chapaj, chapaj. Pięknie. Dobra. Czyli skaczemy tutaj. Okej, i teraz tutaj. I mamy wspomnienie dla Alice. Bardzo fajnie.
Ship has crashed. Lost. Those who navigate the Arctic ice fields. The recent competition polar expeditions.
Tam chyba nie mogę wejść.
Leaders.
Dobra, wspomnienie jak wspomnienie, nic ciekawego. Właściwie tam chyba już nie mogę po nic zejść. Dobra, wracamy. Jeszcze głową uderzyłaś w lód, Alice. Ty jesteś niepoważna po prostu. Niepoważna. Dobra. Dziki mastodonty, nadchodzę. Kto następny? No tam będę musiał wejść. Dobra, czyli bardzo przydatna broń. Nożem tego raczej nie pociacham. No mogę sobie tak pokroić. Tym przedmiotem też chyba nie. No pewnie tak. Dobra. Okej. Wyłącz ten tryb, Alice. Alice, proszę, dzięki. Ty jesteś kochana, że mnie słuchasz. Dobra, tamte ryby jeszcze mogę wystrzelać. No nie. No ta ryba jest trochę silniejsza. Musimy z nią troszkę dłużej powalczyć. Ale więcej z niej wypada. I trochę bardziej straszna, jak dla mnie, niż ci przeciwnicy. Cholera. Dobra. Była walka o głowę. W co ty strzelasz w ogóle? Tam jest przeciwnik, Alice. Wychodź. Mastodoncie, wychodź. Czaisz się pewnie na mnie. Nie.
No jak już się schowa, to nie wyjdzie. No masakra po prostu, ludzie. Nie wiem, czego ta rybka się boi i tak zginie. Poczekam na nią, bo fajne rzeczy z niej wypadają. Trochę zębów. Już ty zdziro. Chodź tu. Ha, w ten sposób mogę głową konia rozpierniczyć ją. To też bardzo przydatna broń. No super. <gasps> Ale pirania. Podobna jak w tym, w epoce lodowcowej. Coś tam było chyba pirania, potem jak Sid zwiedzał tę jaskinię całą, znaczy jaskinię, ten lodowiec, co wpadli tam. To sobie zwiedzał troszkę jaskinię i tam zobaczył takie różne rzeczy i w ogóle także <laughs> no, mleczyk. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Tu mamy ząbki. Aha, tu musimy wejść, ale to za chwilę. Tu czytam. Nie, najpierw... Jeszcze tu coś? Nie, stąd przyszedłem, dobra, w porządku. O, już myślałem, że mam tyle opcji do wyboru, że... Jeszcze tu, cholera. Nie wiem, co wybrać. Dokonamy wyboru. Nie chciałem tutaj wchodzić, no ale dobra, już w sumie wpadłem, więc... <laughs> Podejrzewam, że tam musiałem iść. No ale już stąd nie wyjdę, no nic. No trudno, może tam dojdę kiedyś. Najwyżej ominąłem jakieś ważne wspomnienie. Podejrzewam, że tu gdzieś bym wyleciał. O, prawdopodobnie stamtąd bym wyleciał. No nic, dobra. Tu jeszcze mam gwiazdkę, bym ominął, w której będzie pewno kilka zębów. Tak jest. I róża. Dobra, wejdźmy tutaj może na chwilę. Czy tu mogę coś w coś szczelić? Szkoda, że nie mam takiej zdolności jak telekineza. <laughs> Bym sobie przyciągał te zęby, do których już nie mogę wrócić. No nic, tu jest ślimak. Czemu go nie widziałem? Dobranoc. Okej, czy tu nic nie ma? Czy ja na pewno czegoś nie pominąłem? Mogę tutaj wejść? Zęby, zęby, jeszcze raz zęby. Świński ryj! <gasps> Świński ryj! Gdzie jest świński ryj? A tu. Widzicie, dobrze, że nacisnąłem. Gdzie jest? O, tam jest świński ryj, ale się skamuflował. Dobra, ziomek. Twój czas się kończy. To pewnie mi się odblokuje jakieś przejście. No tak. Pięknie. Czy jeszcze tu coś widzimy? Chyba nie. Dobra, rozwalamy to. Pięknie, tutaj mamy. Zęby będą pewnie zęby. Tak jest. I to mnóstwo. Tu również. I tu... Czy one były czerwone, czy taka poświata padała? Chyba poświata. Oj, wali mi na łeb od tej gry, wali. Wali, wali, bo gramy w Alice. Ach, te moje żarty słabe. Dobra, jesteśmy gdzieś dalej. Jakiś, może nie kolejny rozdział, ale jakiś chapter. I co?
No i dalej idziemy, tak? No jedziemy, super. Co to jest, to co się świeci? Wybieramy... Chyba źle wybrałem. No nic, tutaj będziemy jechać bardzo powoli, żeby dokonywać wyboru. <laughs> No nie, nie, nie. Prędkość jest... Oj, oj, tu mnie... No, zaś pojechałem w nie tą stronę, co trzeba chyba. Pewnie to zależy od tego, ile będę miał zębów za chwilę. No nic, źle wybieramy, źle wybieramy. Ale to nic nowego. Chlas na dupsko i nic się jej nie stało, nawet jej kość ogonowa nie boli. A Alice to twarda baba. Nie jednemu facetowi by się taka przydała. Pewnie ustawiłaby go tak porządnie do pionu, że ino by robił, nic więcej, tylko by pracował. Spadłem gdzieś. Co? Co teraz? No pewnie nie tu. Musimy iść tu. Do tej jaskini. Już widzę rybsie. Dobra, leżeć. Okej, jedna rybsia z głowy. Rybsia. Chodź tu, rybsia. Nie, idziemy powalczyć z rybciem. Chodź tu. Chlast, chlast. O nie, jeszcze ten tu nam się pojawił. Ziemowit. Nie, podejrzewam, że nie mogę unikać tych ciosów. O, ale dobra broń. Dla tych większych cudowna broń. Zobaczcie. Każdy cios chyba dostaje. Czy nie mogę tak go rozwalić?